Jerzy Połomski, ceniony polski artysta, odszedł w listopadzie 2022 roku, pozostawiając po sobie nie tylko bogate dziedzictwo muzyczne, ale także znaczny majątek. Jego śmierć wywołała wiele emocji wśród fanów i osób związanych z polską sceną muzyczną. Zgodnie z ustaleniami Faktu, Połomski przekazał cały swój majątek, w tym luksusowe mieszkanie na warszawskim Mokotowie, swojej opiekunce w zamian za dożywotnią opiekę. Mieszkanie to, warte ponad 2 miliony złotych, jest pełne pamiątek i cennych przedmiotów z życia artysty, co czyni je nie tylko cennym majątkiem, ale i skarbcem pamięci o artyście. Od czasu śmierci Połomskiego, według relacji Super Expressu, mieszkanie pozostaje nietknięte i puste. Sąsiedzi zdradzili dziennikarzom, że od momentu, gdy Połomski przeprowadził się do domu artystów weteranów scen polskich w Skolimowie, nieruchomość nie była zamieszkiwana. Od kiedy Jerzy wyprowadził się do domu artystów weteranów scen polskich w Skolimowie, jego mieszkanie stoi puste. Nikt w nim nie zamieszkał, ani nikt się w nim nie pojawił, powiedział jeden z sąsiadów. Spadkobierczyni Połomskiego, jego opiekunka, unika rozmów o dziedzictwie i majątku artysty. Kiedy próbowano się z nią skontaktować, krótko skomentowała: na temat mieszkania nie wypowiadam się. Ta postawa może wynikać z chęci ochrony prywatności lub z powodu trudności emocjonalnych związanych z zarządzaniem spadkiem po znanej osobistości. Opiekunka Jerzego Połomskiego podjęła ważne i godne pochwały decyzje dotyczące zarządzania pamiątkami po zmarłym artyście. Planuje ona przekazanie znaczących przedmiotów związanych z życiem i karierą Połomskiego do instytucji kulturalnych, takich jak Muzeum Warszawy lub Muzeum Polskiej Piosenki w Opolu. Wśród zgromadzonych artefaktów znajdują się m.in. nagrody Fryderyki, zdjęcia, albumy oraz teksty piosenek. Tego rodzaju inicjatywa ma na celu nie tylko zachowanie dziedzictwa kulturalnego, ale również umożliwienie fanom i przyszłym pokoleniom zrozumienia wpływu Połomskiego na polską scenę muzyczną. Pomysł zorganizowania festiwalu lub konkursu piosenek Jerzego Połomskiego to kolejny sposób na uczczenie jego pamięci i kontynuację jego artystycznej spuścizny. Tego typu wydarzenie, które mogłoby odbywać się nawet poza Warszawą, na przykład w Radomiu, miałoby potencjał przyciągnięcia szerokiej publiczności i promowania twórczości Połomskiego na większą skalę. Do tej pory żadna instytucja nie zgłosiła się do opiekunki w sprawie przejęcia pamiątek, co oznacza, że sama musi podjąć odpowiednie kroki, aby zapewnić, że te cenne przedmioty znajdą godne miejsce. Działania te nie tylko chronią materialne dowody na artystyczne osiągnięcia Połomskiego, ale również przyczyniają się do trwałego upamiętnienia jego wkładu w polską kulturę.